Siemaneczko widzowie, ja jestem Cikak i w dzisiejszym odcinku wejdziemy na grupę Użytkownicy M S P mają dziesięć I Q, czy jakoś tak, i przejrzymy najśmieszniejsze memy z, właśnie z tej oto grupki. Jeżeli podobają wam się takie odcinki, zostawcie łapeczkę do góry, no i subskrypcję też by wypadało, tutaj na moim palcu właśnie się wyświetla.
Zaznacz się razem z dzwonkiem i będzie super.
I jeszcze taka informacja dla tych, co już subskrybują. Weźcie, naciśnijcie tam na dole odsubskrybuj i zasubskrybuj na nowo, żebyście mogli dostawać powiadomienia o nowych odcinkach, bo YouTube dostał jakiegoś ataku ostatnio, chodzi ataku w cudzysłowie, i no po prostu nie wysyła powiadomień dla moich widzów. Więc proszę was, zróbcie to i może zróbmy tak, zróbmy malutki maraton. Jeżeli uda wam się pod tym odcinkiem wbić tysiąc łapek, to następnego dnia wlatuje kolejny film, więc...
Macie wyzwanie.
I ja też w sumie, żeby nagrać coś dla was, to jest dobry deal. Wy zostawiacie łapeczki, a ja robię filmy dla was. Ja już nie przedłużam i przejdźmy już do odcinka. No i ogólnie pomyliłem się, jak to ja. Okazało się... Wszystko w porządku, gościu? <laughs> No i jak już mówiłem, grupa jednak nazywa się Użytkownicy M S P mają dziesięć I Q, a oto przykład. O to chodzi w tej grupie, że właśnie ludzie będą pokazywać takie głupie memy i głupie zachowania ludzi. Więc przejdziemy do pierwszego <laughs> tego. Tu jakiś regulamin, to nieważne. No i tutaj jest memix. Hej, diabełek. Jeżeli nie dostanę Unii not level do szesnastej, szesnastego, to zobaczysz na swoim koncie pięć stron multikont.
I nikt nie będzie chciał się z tobą wymieniać.
Wybierz mądrze.
Brzmi jak pakt z diabłem. Dobra, idziemy dalej. Jedno słowo, jeden gest, jedno życie, żal kropka p l. Aha, może to jest jakaś wołanie o pomoc, a teraz ludzie się z tego śmieją. Głupie. Wyglądasz jak moja stara. Zbuntowana. Ale skąd nie wiesz, że nie mam diamentów? Skuksie. Co za gamoń to pisał, nie? To nie jest Skunks, tylko Renifer. <laughs> Ale to jest boskie, nie? Użytkownicy M S P to jest po prostu złoto nad złotem, nie? Co to jest? Robię pogrzeb. Po co to robicie? I kto to robi? Nie wrzucaj zdjęć swojej podchmielonej siostry na M S P. Co jest? Czy ja już jestem boomerem? Że ja takich rzeczy nie wrzucam? Widzowie, dwa tysiące łapek i wrzucam takie samo zdjęcie na Instagrama, tylko w moim wykonaniu, nie? dwa tysiące <laughs> łapek i to macie. Proszę nie dobijajcie tego. Dobra, i w ogóle tu jest jakiś TikTok na tego, na, na grupce, więc zobaczymy. Ogólnie tu jest jakaś muzyka, więc nie mogę jej puścić, ale no zobaczymy tutaj, tak. Idź sobie do swoich kolegów. Jest grupa przyjaciół posiadana, potężni znajomi. Lubię M S P, ale szkoda, że zwierzaki nie sikają. Wiem, obrzydliwe. M S P jest the best. To ma sens. A jak tam widzowie wasze zwierzaki na M S P sikają, czy nie? Napiszcie w komentarzu. I tutaj w ogóle ktoś dopisał tak. Pisałem mi to po osiemnastej trzydzieści jakoś. Albo dajesz Uni not level, not kalendarz, gazetka. I'm not tydzień na konto, co? <laughs> I'm not tydzień? Werka. Albo robię na ciebie tysiąc multi o nazwach oszust. <laughs> Pisanie do modów nic ci nie da.
Moja siostra ma powiązanie z modami.
Normalnie, wgrywała se mody do Minecrafta i ona wie, o co chodzi.
W tych modach całych. Moja mama jest moderatorem, a tata administratorem. No ja bym wysłał Unii w sumie. Ale taka w sumie rozkmina, nie? Tata jest administratorem, to dlaczego jej nie da tych unikatów po prostu? Coś tu zaczyna być podejrzane. Czyżby Word Upiór dwa nie miała rodziców w administracji? I Photoshop mam w jednym paluszku, więc nie próbuj się bronić. O co chodziło z tym Photoshopem? Co jest? Masz czas do piętnastej. Nie próbuj mnie spamić w księdze gości, bo autokliker włączy się automatycznie. pięćset wpisów na sekundę. No, widzowie, więc jeżeli wy nie chcecie mieć spamu w księdze gości z autoklikera, to zasubskrybujcie kanał, proszę. Tutaj jest znakomity przykład, jakby nazwa grupy. Hej, dasz grafa? Nie. I tutaj osoba napisała, że po tym dała mi bloka. Może dostała jakiegoś ataku przez to, że nie dała prezentu. Nigdzie, zupełnie nigdzie, tymczasem M S P. Która niewiasta popełni ze mną? Ja proszę. A wy co o tym, widzowie, sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. To jest kolejny jakiś mem, ale jakość normalnie najlepsza na świecie. Hej, a dasz dla mojej sis jakieś konto na, na M S P? Bo jest bardzo chora. I napisała to dwa razy, czyli musi być bardzo mocno chora. A jak dam jej to konto, to już nie będzie chora? <laughs> No. Normalnie, uzdrowiciel. Jestem prawdziwym uzdrowicielem i właśnie teraz stworzę konto dla, dla niej, żeby mogła siostrę uratować. I dobra, i damy tutaj cyk. Cikak, uzdrowiciel. I hasło do tego to jest zdrowie jeden dwa trzy, więc jeżeli macie jakąś chorą siostrę, to naprawdę oddajcie konto dla tej siostry, żeby można było ją uzdrowić. Proszę. Dobra, konto zrobione, więc ja uciekam stąd. Kochana sprawa jest... Jaka? Masz jakieś cenne włosy do pożyczenia? Potrzebuję je. Potrzebne mi do odzyskania włosów tygryskowych moich. Obiecuję, że ci kasę zwrócę. Jak mi PayPalem przelejesz cztery złote. Nie umiem przelewać, ale oddam ci kasę, jak spotkamy się w realu. Tutaj są jakieś vibe taki pedo. I ona napisała, co? Jak ty na... nie wiesz, jak ja się nazywam? Nie no, co ty? Ona ma wszystko. Ona ciebie szpiegowała, ma już wszystkie twoje dane. Razem z numerem buta. Proszę, pożycz mi przynajmniej cenne włosy, oddam ci kasę w najbliższym czasie. Jak mi oddasz? Tak, oddam ci kasę, ale najpierw proszę, pożycz mi cenne włosy Unii jakieś. Ale jak mi oddasz? Mogę paczką kasę ci przelać. Ona nie potrafi założyć konta na PayPalu i przelać kasy. Ja wiem, że to jest oszustwo pewnie, ale wydaje mi się, że, że nadanie paczki jest chyba bardziej skomplikowaną rzeczą niż przelew wysłać na PayPalu. No i tutaj dopisała, ale jak się nauczę, to przelewem. Nie no, co ty, wariacie. Oddam ci kasiorę. Widzowie, czy wy pożyczylibyście takiej osobie włosy Unii jakieś? No swoją drogą chciałbym zobaczyć, jak pakuje tę kasę do paczki. cztery złote paczką. Który członek rockowego zespołu Nirvana zmarł w młodym wieku? O co w tym chodzi? O nie! Zobaczyłem na nick! Ale zło! Jakie zło! Nie robi się tak. Naprawdę.
Niektórzy.
Mózgu nie mają.
Niektórzy. Maciek Popit. Normalnie. Będzie klikany Maciek. To jest złoto naj, najlepsze na świecie. Moje dripy. Sweetowa sto jeden. Nie, nie mogę. Widzowie, poratujemy Sweetową. Jakie to jest przykre, naprawdę. Kurde, nie ładują mi się prezenty, więc wejdę sobie i po prostu kupię tego dripa. Aha. No, mogłoby mi zadziałać to M S P. Tutaj macie wstawkę, że, że właśnie wysłałem tą rzecz, żeby nie było. O nie, tutaj kolejny jakiś mem. Hej, dasz mi jedno uni, ale włosy proszę. Nie daję nic za darmo. Mogę ci dać dwie prezenty, jedne uni włosy i za jedne warkocze, proszę. Nie opłaca mi się uni za prezent.
To za animację, proszę.
Mam dużo animacji.
A dasz mi dwie animacje, proszę? Nie. A ok, ja jestem biedna, a ty bogata, więc pa. No trudno. Nudna jesteś wy. Mnie przynajmniej stać na... Widzowie, przymroziło trochę. To by było na tyle. Ja już nie chcę tutaj zaglądać na dzień dzisiejszy. Ja tak jak mówiłem, tysiąc łapek i macie od razu film z maratonu. Nie, to będzie później, no nieważne. Pa!